Hej, hej, hej! Dzisiaj jest poniedziałek, trzynastego października, jest godzina siedemnasta osiem. Z nudów nagrywam o, taki odcinek vloga. Eee, siedzę dzisiaj i mnie, bo ja sobie fa- przefarbowałam włosy, no i w słońcu są takie rude, a tego to są czerwone, nie? Czarek zaczyna śpiewać ruda tańczy jak szalona, a pani, no widać, że ty wszystko świetnie umiesz, zaraz nam temat opowiesz. Beka była. Mm. Albo dzisiaj byłam w Biedronce, czyli inaczej Biedronce, bo wracałam akurat nieważne skąd. E, I tak, <laughs> już jedziemy do domu, <clears throat> jeszcze jesteśmy na parkingu i mój tata tak, zobaczył wózek, który stał na krawężniku jed, dwo, dwoma kołami przednimi, a tylnymi stał na tym, e, na parkingu. A mój tata, można zaparkować? Można. <laughs> To oczywiście była beka. Szkoda, że zdjęcia nie zrobiłam, to bym wam pokazała, jak to wyglądało. Jak, jak ja to widziałam, to ogólnie tak się brechtałam z tego. Albo dzisiaj idę sobie Biedronką. O kurwa, co to jest? Sorry, idę sobie Biedronką. Miałam dość wysokie buty na obcasie. Byłam, wyglądałam na taką starszą, prawda? Idę sobie Biedronką, idzie starsza pani. Proszę pani, ona tak do mnie, proszę pani, e, gdzie są reklamówki? Ja takie oczy, kurwa, co i w ogóle. Ona takie, a gdzie są reklamówki? E, nie wiem. <laughs> A myśla, myślałam, że jej chodzi o coś innego i mogłam powiedzieć, że pod ladą. A później idę, ona się tak do mnie śmieje od razu od wejścia. Ja takie, mamo, mamo, co? Od dziś pracuję w Biedronce. Dobra, trzymajcie się, miłego popołudnia życzę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.